Staś i Julka uwielbiają podróże i od kiedy kupiliśmy przyczepkę, to dosłownie gdy pojawi się słońce na niebie, nie dają nam spokoju. No ale czas nie jest z gumy i nie możemy codziennie wyjeżdżać nad jeziorko. Dlatego postanowiłem, że wyjdę naprzeciw ich oczekiwaniom i zbuduję domek, w którym będą mogli się bawić, ale coś na wzór troszkę przyczepy kempingowej. Nie będzie on stojący, tylko mobilny. Rama przyczepki będzie wykonana z solidnych kantówek, które obuduję wcześniej zaimpregnowanymi deskami elewacyjnymi w wybranym kolorze. Ograniczę się do maksymalnie trzech kolorów, aby zachować estetykę projektu. Wnętrze wyposażę w meble z wodoodpornej sklejki, co zwiększy atrakcyjność zabawy wewnątrz. Cała konstrukcja będzie mobilna, dlatego umieszczę ją na kółkach. Słuchajcie, jestem tak podjarany tym projektem, no ale oczywiście, żeby go zbudować, trzeba najpierw zrobić zakupy. Kantówki na podstawę konstrukcji muszą być. No ale jak sami dobrze wiecie albo nie, do tego projektu będę potrzebował sporo wkrętów. Słuchajcie, jeżeli chcecie mieć naprawdę intensywny kolor już za pierwszym razem, to te impregnaty naprawdę robią robotę. Rzeczy na ramę, wkręty, koła, wszystko już mamy, no ale czymś trzeba obić nasz domek. Najlepszą wersją według mnie będzie taka szersza deska elewacyjna, boazeryjna. Będzie się fajnie prezentowała. Oczywiście wybór jest przeogromny. Jeżeli chcecie, możecie sobie zrobić takie zaokrąglone, krótsze, dłuższe, szersze, węższe. Ja biorę właśnie akurat te. Materiały przywiezione. Garaż zabezpieczony, bo niestety na dworze leje, więc byśmy musieli chwilę poczekać, a ja już w międzyczasie będę impregnował, bo to jest fajny impregnat, który tak naprawdę za pierwszym razem zobaczycie, jaki jest efekt. Już fajny nada kolor, a do tego oczywiście zabezpieczy drewno. Lecimy. Wydaje się to aż prawie niewiarygodne, że impregnat tak fajnie kryje, a jednak. I lecimy z kolejnym kolorem. Delikatny błękit, niebieski, no taki przełamany troszkę. Średnia aura nas nie opuszcza, ale nie martwimy się, bo deski sobie spokojnie w garażu schną, a my bierzemy się za ramę naszej przyczepki. Przy pomocy tego super narzędzia docinam kantówki i będę je skręcał. No ale najpierw trzeba je dociąć, więc bierzemy się do roboty. Ok, przechodzimy do kolejnego etapu naszych prac, czyli skręcamy całość. Ja używam takiej oto zakrętarki. Naprawdę, uwierzcie mi, takie wkręty spokojnie można nią wkręcać. Jeżeli nie macie jakichś specjalistycznych narzędzi, to Castorama dysponuje usługą Castorent, gdzie możecie takie specjalistyczne narzędzia sobie wypożyczyć na jeden dzień, na dwa, na ile chcecie tak naprawdę. No i nasza solidna konstrukcja już stoi, ale tutaj wjedzie jeszcze belka wzmacniająca pod podłogę i belka wzmacniająca pod sufit. Kolejny krok to wezmę się za układ jezdny. Po prostu przy pomocy pręta gwintowanego, kantówek zmontuję coś, co będzie można podczepić później pod przyczepkę i ją po prostu prowadzić. Ok, teraz wykonuję otwory pod pręt. Tutaj śruby dys-, z dystansem. Oczywiście tego pręta, jeżeli we, we, wewnątrz wciśniemy mocniej, to się nic nie stanie. Wydaje mi się, że teraz będzie ok. Nakręćcie sobie nakrętkę, a nawet dwie. Bo jak utniemy, to musimy wykręcić tą stroną, żeby nam się elegancko później całość wkręcała.
Podkładka przecież musi być. Nakrętka do skontrowania. Mhm. Idealnie. Tylko damy też tutaj jeszcze podkładkę. No i dobra, i zestaw jest. Tutaj muszę zamienić tylko nakrętki na samokontrujące, żeby nam się nie wykręcały, ale chwilowo zestaw jest już gotowy. Słuchajcie, kąty posprawdzałem, wszystko elegancko siedzi, więc teraz lecimy z nabijaniem, nakręcaniem desek. No słuchajcie, jeszcze nie wygląda, może te wkręty na razie jeszcze tak troszkę przeszkadzają, ale jak impregnatem później tutaj pomalujemy, to nie będzie tak się rzucało w oczy. Kawał dobrej roboty. Dobra, tu będzie na płasko ostatnia. I to samo przerzucam na dół. Naprawdę fajny kształt. No nie mogę zaokrąglić centralnie, ale tu wszędzie są proste linie. Może słabo to widać, ale właśnie jest mały kąt i fajnie to wychodzi. Troszkę się nabrudziło, ale moim zdaniem efekt jest naprawdę super. Trzy strony takie mi pozostały i zobaczymy, jak będzie całość wyglądała. Słuchajcie, będziemy robić już powoli podłogę. Wjedzie podłoga i będziemy brać się za kolejne etapy. Ok, podocinałem już sobie kilkanaście takich właśnie kantówek i zaraz zobaczycie, co z nimi zrobię. Jak widzicie, właśnie z tych kantówek wyznaczam miejsca, w których będą drzwi oraz okna. Całość musi być skręcona, żeby nam się później nie rozleciała. No i co, i teraz pozostało mi skręcanie całości, dokręcanie. Kręty dobrane idealnie, po prostu, że fajnie łapią, ale też nie przechodzą na drugą stronę. No i co ważne, każdą, powiedzmy, osobną deskę łapię tutaj przy oknie, przy drzwiach, żeby po prostu się to wszystko nie rozleciało. Nie powiem, ale lekki stresik jest. <laughs> Mam nadzieję, że to wszystko elegancko wyjdzie. Choć spoko, bo i tak będą maskownice, ale jednak tyle pracy. Halo! Drzwi i okna wycięte. Wygląda to jak dla mnie naprawdę super, ale ostateczną ich obróbką zajmiemy się później. Teraz boazeria, deski na zewnątrz, z jednej i z drugiej strony. Przygotowane, pomalowane, pocięte. Trzeba tylko wszystko skręcać. Jak widzicie, dwie tutaj pierwsze już mam. I aby was nie zmyliło, jeżeli tutaj mamy trzy panele pod kątem, no to jednak z tej strony wyjdzie nam troszkę więcej. Sobie łapię pneumatykiem, takimi zszywkami, żeby całość złapać kąty i wyprofilować, a na koniec cieniutkimi wkrętami połapię, żeby konkretnie się to wszystko trzymało. Słuchajcie, no wygląda to chyba mega, co? Wydaje mi się, że naprawdę efekt jest super. Mamy już porobione wszystkie boki, nawet podłogę, jak widzieliście. I teraz przechodzimy do dachu. Ale w dachu będzie jeszcze niespodzianka, bo zrobimy taki lufcik, okienko, no jak zwał, tak zwał, które przykleimy, dobrze uszczelnimy, tak żeby woda nie wchodziła do środka i będzie fajne światełko z góry. Biorę się za robotę.
Plexi przykleję na taki klej silikonowy, wodoodporny, dostępny w Castoramie. Wjeżdżam na górę, nakładam najpierw bezbarwny silikon, wjeżdżają dwie płyty, całość dokręcam i na koniec uszczelniam bitumicznym uszczelniaczem dekarskim. Dobra, bierzemy się za środek. Słuchajcie, no ja tutaj lecę z duchem czasu i z nowoczesną techniką. Taki w Castoramie zakupiłem sprzęt, pistolet natryskowy. No i zaraz zobaczycie, jak to fajnie działa i szybko. A co najważniejsze, dochodzi w te właśnie wszystkie szpary farba. No, jest ciężej troszkę pędzlem, ale oczywiście bez takiego sprzętu też sobie można dać radę i spokojnie bierzemy pędzelek i lecimy. Moim zdaniem wnętrze pomalowane na biało dodaje plus pięć punktów do całości, bo naprawdę wygląda to rewelacyjnie. Ja wezmę się za dyszel, hak, dzięki czemu będę mógł transportować przyczepkę moją kosiarką. Słuchajcie, wstępnie wszystko się trzyma. Teraz jeszcze tylko wjedzie tutaj mocowanie do haka. No i to jeszcze oczywiście pomalujemy. Tata pracuje, a młody sobie jeździ na kładzie. No zobaczcie, no to jest właśnie. Ok, to jest nasz front kuchni i zrobimy go w takim stylu troszkę rysunkowym. Jedna szafka mi do końca chyba nie wjechała, bo oczywiście zapomniałem i nie przymierzyłem. No ale takie niespodzianki się zdarzają. Jak to mówią, jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy i powiem wam, że coś nie do końca pykło. <laughs> No wyszła troszkę z tyłu szpara, nie wiem dlaczego, nie pytajcie, ale zaraz to uratujemy. Myślę, że może taka ta z tych desek, o tutaj jak wejdzie rancik, słuchaj Goli, o. Nic, będzie, będzie wyglądało ok. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że wygląda ładniej niż się spodziewałem. Tutaj specjalnie nie robiłem po środku, tylko lekko do lewej, bo tutaj z prawej strony może coś jeszcze tutaj wyższego postawimy później. Jak widzicie, wjechały dwa krzesełka dla dzieci z Castoramy. Fajniutkie kolory, pięknie się prezentują, no ale brakuje między nimi, no wiadomo, stolika, więc trzeba go zrobić. Przymierzamy, czy jest ok. <clears throat> Jest ok. Zaokrąglimy sobie go gdzieś tu. Oczywiście mógłbym tutaj użyć gwoździka, wyznaczyć środek, ale ja spokojnie użyję takiego sobie stoliczka. No i nasza deska do prasowania jest już gotowa. Ale spokojnie, malujemy ją na, w kolor impregnat żółty. Żółty stoliczek. Ok, bierzemy się teraz za nadkola przyczepki. Taki sobie zrobiłem wzornik z kartonika. Pyk. I idziemy wycinać według niego sklejkę. No i teraz pozostała zabawa w klocuszki, które trzeba poskręcać. Tu jeszcze się podszlifuje delikatnie, będzie naprawdę fajnie.
Słuchajcie, ładna pogoda, więc postanowiłem, że jeszcze doposażę yy, kuchenkę w przyczepce. No i tako właśnie zawinąłem Magdzie z kuchni miskę, która będzie pełniła rolę zlewu. Znalazłem taki przy okazji kranik. To troszkę jest brudny i zepsuty, no ale przecież woda tutaj nie będzie leciała, a fajnie będzie pełnił rolę takiego udawanego kranu w przyczepce. I tak sobie pomyślałem, że fajnie byłoby troszkę urealnić tą całą przyczepkę, dodając do niej lampy. Z początku myślałem, że damy tutaj, bo wiecie, fajniej by się trzymało, ale tu też sobie zaraz poradzimy. No i druga sprawa, słuchajcie moi kochani, jeżeli chcecie sobie zrobić świecące lampy, no to poświęćcie jeszcze chwilę i zróbcie sobie świecące. Dla mnie ta atrapa w zupełności wystarczy. Słuchajcie, kolejny gadżet, tablica rejestracyjna. Ale jak sami widzicie, takie dodatki dodają uroku, co nie? Jak widzicie, słoneczko mocno świeci, a dzieci się lubią przed przyczepą bawić. I żeby zasłonić, zwykle w prawdziwych takich kempingach są markizy. Markizy takiej domowej tutaj nie zamontuję, bo one są o wiele szersze niż ta cała przyczepa, ale zastosuję taką roletkę, która będzie pełniła rolę markizy przysłaniającej słońce. Aby przyczepa stała się bardziej realistyczna, postanowiłem, że no, trzeba byłoby doprowadzić do niej prąd. <laughs> Ale prąd nie będzie doprowadzany jakimś długim przedłużaczem, bo będzie wystawał z przyczepy oto taki niedługi kabelek i wtedy, gdy dorośli będą w okolicy, doprowadzą przedłużacz, będzie można dzieciom podpiąć prąd i wtedy zaświecą światełka, będzie można podłączyć jakieś tam urządzenia elektryczne, oczywiście pod opieką dorosłych. Robimy tutaj otwór i tu będzie sobie wystawał kawałek wtyczki. Nie może być lipy i oświetlenie musi być. I przyklejamy. Mocna taśma, więc będzie się trzymało, ale wieczorem efekt będzie nieziemski, zobaczycie sami. Słuchajcie, nie mogłem się powstrzymać. Jeszcze postanowiłem pod markizą zainstalować pasek L E D. No i moi drodzy, przyczepka jest na miejscu docelowym. Tutaj dzieci będą się bawiły. Oczywiście w bardzo prosty sposób można ją gdzieś przestawić w drugie miejsce. Pamiętajcie też o tym, ja sobie podjechałem traktorkiem i ją tutaj podwiozłem. Teraz biorę się za dodatki, które zobaczycie w szybkim skrócie.
Projekt Mobilny Domek dla dzieci zakończony pomyślnie. Moim zdaniem efekt przegenialny, dzieciaczki uśmiechnięte i super bawią się w środku. Najważniejsze jest to, że mogą świetnie spędzić czas na świeżym powietrzu.